Dzień dobry, witam Państwa. Hala widowiskowo-sportowa. Za chwilę rozpocznie się mecz w Koszalinie pomiędzy Młynami Stoisław Koszalin a Eurobudem J K S Jarosław. Najpierw Smolin. Łatwo tracą piłkę zawodniczki Młynów. Jest okazja do kontrataku. Jest kontra i jest bramka. Pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
No i mamy pierwsze trafienie w dzisiejszym spotkaniu. Bramkę zdobyła zawodniczka z numerem dwudziestym trzecim Julia Pietras.
Trafienie dla zespołu przyjezdnego. Julia Pietras. Andrzejczuk. Smolin. Dobry przechwyt Julii Pietras. Jest okazja do kontrataku i jest ta szybka akcja. Zakończona trafieniem Walentina Nestiaruk.
Trzecie trafienie dla zespołu gości, to bramkę zdobywa Walentyna Nestiaruk.
Nowicka. Borysławska. Urbaniak. No, jest pierwsze trafienie zespołu koszalińskiego.
No i mamy pięćdziesiąt druga pięćdziesiąt bramka koszalińskiej drużyny zdobyła ją z numerem piątym Gabriela Urbaniak.
Gabriela Urbaniak. Jeszcze przez pół minuty zespół przyjezdny gra w osłabieniu. Borysławska świetnie zwiodła całą defensywę, zasugerowała podanie.
No i mamy drugie trafienie koszalińskiej drużyny, tym razem do bramki znalazła Walentyna Borysławska.
Tego podania nie było. Przytrzymała piłkę, zrobiła się luka w obronie i bramkę zdobywa Martyna Borysławska. Zimny. Doskonałe wyjście do rzutu.
I bramkę zdobyła zawodniczka z numerem dwudziestym szóstym Aleksander.
Bramka Aleksandry Zimny. Smolin, Grobelska. Smolin do skrzydła. No i tym razem skutecznie Emilia Kowalik.
No i udało się świetnie, ale udało się tym razem bramkę.
Zimny. No, praktycznie bez defensywy, bez większych problemów.
I bramkę dla zespołu gości zdobyła po raz kolejny Aleksandra Zimny.
Bramkę zdobywa Aleksandra Zimny. Rycharska, Andrzejczuk, sygnalizacja gry pasywnej. No, wyszło z tego dobre podanie, choć wcale, wcale ono nie było dobre, ale skuteczne dla zespołu koszalińskiego.
I bramkę dla gości zdobyła ją z numerem pięćdziesiątym siódmym Lezja Smolin. No i mamy również
Lezja Smolin. No a teraz jej koleżanki postarają się o to, żeby zmniejszyć dystans do J K S-u. Eurobud jeszcze prowadzi dwoma bramkami. No bardzo dobre podanie Adriany Nowickiej do Hanny Rycharskiej. To otworzyło drogę do bramki. Nestiaruk. Zimny. Dobre podanie. Jest trafienie. Bramkę zdobywa
bramkę zdobyła zawodniczka z numerem pięćdziesiątym ósmym Kinga Struzik.
e, Kinga Struzik.
No, czasem warto powalczyć o piłkę do końca. Koszalinianki zmusiły Nestiaruk do błędu. Dynamiczna ta akcja, jest trafienie skutecznie ze skrzydła.
I bramkę zdobyła zawodniczka z numerem osiemdziesiątym ósmym Olesia Marki.
Wołownyk ma miejsce, Wołownyk skutecznie. Natalia Wołownyk.
No i bramka dla Młynów Stoisław Koszalin, a zdobywa ją Natalia Wołownik.
Drugie trafienie skrzydłowej Młynów Stoisław Koszalin. Ponowienie akcji drużyny koszalińskiej. Smolin. Smolin trafia. Lezja Smolin.
I bramka dla koszalińskiej drużyny, a zdobywa ją zawodniczka z numerem
Jest próba i ona jest skuteczna.
Bramkę zdobyła zawodniczka z numerem czternastym Zuzanna Mikosz.
Trafia Zuzanna Mikosz. No ale to pierwsza bramka od dłuższego czasu. Lezja Smolin. I to jest skuteczny rzut.
Lesia Smolin!
Czwarta bramka tej zawodniczki. Nadal w ataku zespół koszański. Grobelska. Grobelska. Jest bramka! Andrijczuk. Blokowany ten rzut. Jest podanie do kontry. I skutecznie wykończona kontra przez Julię Pietras.
Bramkę zdobyła zawodniczka z numerem dwudziestym trzecim Julia Pietras. Do zakończenia spotkania pozostało już tylko cztery.
No i komplet punktów zostaje w Koszalinie. Choć przez pierwszą połowę i nawet sporą część drugiej, drugiej połowy nie wyglądało to dobrze, ale na zakończenie, na zakończenie meczu, jak, na, jak i na zakończenie pierwszej połowy, świetną bramką popisuje się Hanna Rycharska i ostatecznie Młyny Stoisław Koszalin pokonują EUROBUD J K S Jarosław dwadzieścia dwa do osiemnastu.
Zakończenie spotkania dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa osiemnaście zwycięstwo Młynów Stoisław Koszalin!
Skromny wynik, ale emocji nie brakowało, sporo się działo w tym pojedynku.